Witajcie, widzowie. To już jest mój trzeci odcinek z gry YouTube Life. No i oczywiście zaczynamy, bo po co robić długie wstępy? O! Ale mam telefon. O! Praktycznie nic z tego nie dostaję. Fajny telefon jest na ile subów? Dopiero jakiś normalny jest za milion. To, no. No oczywiście wiadomo, co się teraz robi. Siada tu. House. Szkoda, że nie ma tego. O, ktoś ma 100 milionów. No i mam tylko... Ja chyba pierwszy raz nagrywam z tego, jak to się nazywa. A nie, drugi raz. Aj! No trochę słabiej niż wcześniej. O! Ja tu skrzynki jakieś widzę. O kurna. To chyba w końcu wiem, do czego są diamenty. No halo. Aha. Że ja kliknąć nie umiem. A tu są same routery? Spróbuję tego. Może... O, Wi-Fi router 2 jakieś. Okej. Tylko problem jest w tym. Problem jest w tym, że Gdzie on jest? Chyba że tu. Nie. O! Router, chodź tu. Tylko pytanie, co on daje. O, 10% szybciej się uploadują te. No to pomoże mi to. Ty, nie kupiłem za żadnych rzeczy w tym. <clears throat> O Jezu. O, i to już było dobre. Uuu. To jest chyba moje najlepsze zedytowanie. Ty, no o wiele szybciej doleci. To widać nawet. A ja idę sobie kupić. A chyba był komputer tam, jak kojarzę, 20 tysięcy. Jakiś Aras jest. Co nie? Tak. Idealnie mnie na niego stać. Mam lepsze PC. Najwięcej rzeczy mnie nie stać. Na myszkę. No trzeba 14 tysięcy. Na monitor 20 tysięcy. Nie, dobra. Idę. Mam 74 katek. O! Idealnie, żebym przyszedł. Może w końcu go pokonam. Spróbuję sprintem. Ale z ludźmi jest gorzej, bo później mogą zginąć. Gdy zginą, zostanie tyle HP, ile jest. No nie. Jeszcze niech przyjdzie może cały serwer, to będzie najlepiej. Trochę ich jest.
O kurde. Co to jest? To wiem, jak tego unikać. Albo może nie wiem. Tak lepiej to ująć. Co teraz będzie robił? To samo co wcześniej. Się boję, że... Czy zostałem sam? To ja go nawet nie trafiam. Raz na jakiś czas go trafiam. Nie no, cela to ja mam pięknego. Za nic go nie pokonam. Jakby tamtych typów nie było, którzy już dawno zginęli, no to bym może go pokonał. Bo na razie to nie mam ani jakichś szans. Trafił mnie. Nawet nie było co ten, bo i tak nie. Coś. Chwila. Dobra, już jestem, widzowie. Powiedziałem to nie raz. O! O! No to jest. Wychodzę. I chcę mieć już 100 tysięcy, żeby mieć już przycisk, który mi daje chyba jakiegoś boosta. Teraz sobie szybko pogram na tym drewniaku. To jest takie drewniak, takie XD. Aha, musi do 100% dojść. Skacze i nic się nie dzieje.
Dobra, i teraz muszę coś... Potrzebuję... Nie wiedziałem, że pancake'i kosztują pół tysiąca. Ale dobra. No to mega. O Jezu. No. Dobra, przynajmniej nie 79, tylko 80. Cały czas widzę jakiegoś... Ty, teraz będzie więcej subów. O mój Boże, ile subów! Tak szybko? Trending był? Bo jakoś nie widziałem, żeby był trending. Trending. You deserve so much more subs. Best video ever. Unsubscribed jakieś. O Jezu. Ręka mi spadła. Znaczy, że nie w Robloxie XD. Dlaczego miało to być w Robloxie jak... No dobra. <clears throat> No i to już jest dobrze. A to jest tak średnio. O, 5. A, już robota nie chce atakować, bo cały serwer tam pójdzie. Ja chcę mieć 100 tysięcy, żeby postawić tu już ten przycisk. O! Please 11K. Dobrze. Jest. Teraz to powinno być w buildzie. Tu. Awards. Play buttons. Obok routera. I teraz co to daje?
To jest upload cash special. Nie wiem, co to mi daje. Uuu. Więcej tych subskrybentów. Mam pomysł, zbiorę sobie 50k i będę zaczynał kupować. Nowa gra jest i przycisk. Może kiedyś sam będę miał takiego w realnym życiu. Nie no, to już mi wyszło gorzej niż nie wiem co. O! Dobrze. No 2% lepiej niż ostatnio. Albo nie, teraz nawet już kupię, bo pytanie, ile zostanę subskrypcji, jak to mi daje plus 20 tego. To tak w Awardach było? Jakby też miał tego plus 2 ty. I no, więcej niż zawsze. 42k wystarczy. Z pięciem. Monitor. Coś czemu. Chwila, widzowie. Albo sorry, widzowie. I muszę skończyć na tym odcinek. Elo.